Do premiery Diablo 4 zostały 4 miesiące. Blizzard niedługo powinien ogłosić otwarte beta testy. Między Diablo 3 a Diablo 4 minęło 11 lat, więc najwyższy czas wrócić do piekła. Być może twórcy pokażą grę już niedługo. Oczywiście oficjalnie nie mamy żadnej informacji o takim fakcie. Nie ma ustalonej daty, jednak podczas bety Blizzard ogłosił, że w 2023 odbędą się otwarte testy. Rod Ferguson na swoim Twitterze oznajmił, że niedługo dowiemy się więcej na temat otwartej bety. Oczywiście nie mógł podać żadnych konkretów, ale myślę, że i tak powiedział dużo. Ferguson zasugerował, iż taka informacja może zostać podana publicznie podczas jakiegoś wydarzenia związanego z grami. Jakiś czas temu dowiedzieliśmy się, że Diablo 4 będzie częścią IGN Fan Fest 2023, który odbędzie się 17 i 18 lutego. IGN przyjrzy się nadchodzącym grom, w tym Diablo 4. Idealny moment na ogłoszenie otwartej bety. Gra ma mieć premierę na początku czerwca. FanFest odbywa się pod koniec lutego. Oznacza to, że Blizzard ma 3 miesiące na testy. Strzelam, że albo Diablo 4 będzie dostępny od momentu zapowiedzi, albo od 1 marca. Zanim zaczniemy, to mam pytanie. Szukasz nowych gier w dobrych cenach? Dobrze trafiłeś. Gry akcji, gry sportowe, gry RPG oraz przygodówki, FPS-y, MMO, bijatyki, łamigłówki i wiele innych czekają. Wejdź w link w opisie, nie pożałujesz i kupuj gry taniej. eneba.pl. Premiera The Last of Us zostaje opóźniona. Mam na myśli wersję na komputery osobiste. Dotychczas premiera zaplanowana była na 3 marca, jednak Naughty Dog opóźnił premierę do 28 marca. The Last of Us powinno być opublikowane, póki serial na HBO dominuje świat seriali, tak aby wykorzystać ten moment. Gra zadebiutowała na PlayStation 3 w 2013 roku. Od tego momentu powstał sequel oraz DLC Left Behind. Studio odpowiedzialne za grę oficjalnie ogłosiło przeniesienie daty premiery gry. Kolejny raz, no nie mam nic przeciwko opóźnieniom związanym z dopieszczeniem gier. Wolę poczekać dłużej, ale mieć kompletną grę. Tak jest w przypadku The Last of Us na komputery. Pewnie chodzi o jakieś detale dotyczące adaptacji gry na inną platformę. Ostatni odcinek serialu zaplanowany jest na 12 marca, więc gra powinna przedłużyć hype związany z tym IP, który no nie ustaje od 10 lat. Już za około 2 miesiące dowiemy się, ile gra wyciśnie soków z naszego sprzętu. Bandai Namco opublikowało zwiastun Tekkena 8, a w nim Ninę Williams. Niedługo rozpocznie się zamknięta alfa gry. Katsuhiro Harada wspomniał o tym już w grudniu ubiegłego roku. Nina Williams to ikona franczyzy. Jej popularność zapewniła jej spin-off w 2005 Death by Degrees. Raczej nie jest niespodzianką jej powrót, no ale zawsze dobrze jest mieć pewność. Zwiastun ujawniający możecie oglądać w przebitkach. Nina nosi okulary, czarną skórę i dwa gnaty.
W tej odsłonie ma nieco krótsze włosy. Następnie widzimy gameplay postaci. Używa nie tylko długich do samej ziemi nóg, ale też robi użytek z broni. Dostajemy też wgląd w specjalne dla postaci ruchy i kombosy. Bandai ujawniło, że niedługo odbędą się zamknięte alfa testy gry na całym świecie. Pierwszy z nich odbędzie się w Japonii podczas EVO Japan 2023. Jakiś czas temu zapytałem Was, na jaką grę w lutym czekacie najbardziej. Oczywiście wygrał Hogwarts Legacy, ale w komentarzach często pojawiał się Sons of the Forest. Na karcie gry Steam ujawniono wymagania sprzętowe sequela. Teraz na ekranie możecie sprawdzić, czy dacie radę zagrać w Full HD na Ultra. Nie są to jakieś specjalnie duże wymagania, więc myślę, że większość graczy będzie w stanie pograć w tą grę. Kolejna rzecz, której dowiadujemy się z karty na Steam, jest fakt, iż gra zamiast opóźnienia będzie dostępna w wersji wczesnego dostępu. Gra zadebiutuje pod koniec lutego, jednak o mały włos, a gra nie zostałaby opóźniona. Twórcy zdecydowali się jednak na wersję wczesnego dostępu. Oznacza to tyle, że gra nie będzie kompletna, no ale będzie. Jest to kolejny przykład opóźnienia, czy w tym przypadku wczesnego dostępu, który nie tyle co mnie cieszy, ale nie denerwuje. Jak wspomniałem kilka razy, wolę, aby gra została opóźniona, niż była pełna błędów. Tytuł zarezerwowany jest na komputery i fani będą zostawiali swoje odczucia tak, aby pełna wersja była idealna. Sequel wprowadza szereg nowości, jak na przykład system przyjaciół czy pomocników oraz mapa gry ma być 4 razy większa względem oryginału. Wprowadzono też nowe mechaniki. Wydana w 2014 gra The Forest zyskała tysiące fanów i sequel powinien przyciągnąć zarówno starych, jak i nowych fanów horroru. Hogwarts Legacy oficjalnie dostępny jest od 10 lutego 2023, jednak ci z Was, którzy kupili wersję Deluxe w przedsprzedaży, mogą wejść przez bramę Hogwartu 72 godziny wcześniej. Od 6 lutego serwisy internetowe będą mogły publikować recenzje gry. Z tego, co zdążyłem przeczytać, gra jest bliska ideału, jednak możliwe, że związany z nią hype ma wpływ na ocenę. Poczekajmy kilka dni, aż emocje opadną i będziemy mogli podejść do tytułu z zimną krwią. Polskie serwisy generalnie chwalą tą produkcję. Gry online za plusy uważa ogromne i wspaniale odtworzone baśniowe uniwersum z filmów o Harrym Potterze z zakazanym lasem i wioską Hogsmeade na czele. Imponujący pod każdym względem naszpikowany detalami i sekretami Hogwart. Wciągający, budzący ciekawość do samego końca główny wątek fabularny. No i jeszcze lepsza, wypełniona moralnymi rozterkami długa historia poboczna Sebastiana i Anne. Satysfakcjonujący system walki czarami, mnóstwo zagadek środowiskowych wymagających czasem pomyślenia lub odkrycia rozwiązania w świecie gry.
Istotna rola znajdziek i zaliczania wyzwań. Niezliczone możliwości personalizacji stroju, różdżki, miotły i swojego pokoju życzeń. Mnóstwo smaczków i ciekawostek do odkrywania dla fanów uniwersum. Jednak znalazły się też minusy, czyli kiepsko rozwiązany system lootu, praca kamery w czasie lotu na miotle mogłaby być lepsza, no i animacja twarzy u niektórych NPC, zwłaszcza uczniów. Antyweb wspomina o takich plusach i minusach, czyli świetna historia, barwni bohaterowie, tworzenie własnej legendy, idealnie odwzorowany Hogwart, ogromny świat pełen pięknych lokacji, dbałość o najmniejsze szczegóły, ogromna ilość znajdziek, grafika na najwyższym poziomie, mnóstwo zadań pobocznych i ich wpływ na całe doświadczenie, system walki i kombosów, dowolna modyfikacja postaci i zmiana wyglądu każdego elementu garderoby, brak błędów. Minusy to wprowadzenie w fabułę mogłoby być nieco bardziej rozbudowane. Z kolei IGN Polska za plusy w grze uważa możliwość przeżycia magicznej przygody, uczestnictwo w lekcji magii, mnóstwo magicznych znajdziek i sekretów, wygodne sterowanie i gameplay, zaklęcia niewybaczalne, czyli coś, co lubi każdy fan, mnóstwo magicznych zwierząt, klimatyczna muzyka, dobre efekty specjalne, dynamiczne i bardzo widowiskowe starcia z wrogami, eksploracja Hogwartu, Hogsmeade i innych lokacji. Minusy: niesatysfakcjonująca interakcja z innymi uczniami, nieangażujące zadania poboczne, nieistotne wbijanie poziomu postaci. Werdykt IGN Polska to twórcy gry Dziedzictwo Hogwartu złapali za kapelusz obszerne uniwersum. Deweloperzy starali się zaimplementować do swojego dzieła jak najwięcej elementów z magicznego świata, ale niektórych rzeczy po prostu zabrakło. Gra oferuje jednak niesamowite przygody, których powinien doświadczyć każdy fan Harry'ego Pottera. Czeka nas wiele godzin intensywnej zabawy i naprawdę interesujący wątek fabularny, mimo niezbyt udanych historii pobocznych. Jak mogliście usłyszeć, plusy i minusy często powtarzają się, tak więc generalnie minusów za bardzo nie ma, są same plusy, ale tak jak powiedziałem we wstępie, poczekajmy kilka dni i podejdźmy do tej gry z zimną krwią. Trzymajcie się, na razie.